Freak MMA, Oskar Mleczko, ze mną Mateusz Muran-Murański, siemanko.
Siemanko, witam, cześć.
Mati, powiedz proszę, zanim pogadamy o tym, co tutaj, to ja chciałem trochę takie inne tematy poruszyć. Słuchaj, produkcja EO, filmu, który będzie już w ciągu kilku tygodni na festiwalu, konkursie głównym,
Michał Rogoziński.
na głównym konkursie w Cannes. Wiem, że chyba z tego, co kojarzę, to był właśnie ten film, w którym miałeś przyjemność.
IQ, tak.
IQ. A, to miałem, to nie produkcja pana Jerzego Skolimowskiego?
To jest produkcja pana Jerzego?
A, bo wiesz co, bo wyczytałem, że tam było napisany tytuł EO, to może coś pomyliłem. Nie, IQ, okej.
IQ, IQ, IQ.
I to jest ten...
To jest film o zwierzątku i wokół tego zwierzątka toczy się cała historia. Miałem tę ogromną przyjemność, jak najbardziej, jak na ten moment największą w swojej karierze aktorskiej zaszczyt wystąpić w drugoplanowej roli, całkiem dużej roli, ponieważ miałem tam około 7 do 8 dni zdjęciowych, chyba tak około 8 na Mazurach. Też był film kręcony we Włoszech, zagrała w nim Sofia Loren. Moja rola tam jest dosyć też taka charakterystyczna i specyficzna. Jestem tam przywódcą, a nie chcę spoilerować,
A tak trochę tylko zanęć widzów.
<laughs> przywódcą tam bandy chuliganów. <laughs> Jak to gdzieś tam po aparycji mnie obsadzają. No i tak. Myślę, że ten film odbije się bardzo szerokim echem i myślę, że ma szansę na nagrodę.
A powiedz mi jedną rzecz.
Znaczy jakby dla mnie to, wiesz, to była szansa, nie wiem, czy pan Jerzy Skolimowski jeszcze nagra kiedykolwiek, jeszcze jakby wyreżyseruje jakikolwiek film, ponieważ już jest w kwiecie wieku, aczkolwiek tutaj chciałbym, dokładnie, czy 85, a okej, no to masz rację.
Jest w sędziwym wieku. 84 lata w tym roku. O, jest 38 rocznik.
Aczkolwiek tutaj pragnę zaznaczyć, że on po 12 godzinach planu, gdzie już wszyscy padali, już nie mieli siły, wiesz jak to jest dubel za dublem, więc jeszcze masz jakąś akcję, że nie wiem, wbiegasz w pub, wiesz, i jesteś przywódcą bandy i wiesz, masz cały czas jakąś akcję, gdzie jesteś cały czas w ruchu, no to jest męczące, nie ukrywam, i 20 dubli męczy.
Mhm.
A na przykład, wiesz, po 12 godzinach planu pan Jerzy Skolimowski jeszcze potrafił, wiesz, gdzieś tam biegać, wiesz, jeszcze tutaj nakręcać, powiedzieć tutaj jeszcze z tej strony zróbmy tu, Mateusz, fajnie tu, ale tutaj mi jeszcze daj gdzieś 10% więcej, więc super, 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 super.
Mhm.
Naprawdę ogromny zaszczyt i ogromna przyjemność. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będę miał ten zaszczyt spotkać się z panem Jerzym Skolimowskim na planie.
A powiedz mi, czy po tym, jak, że tak powiem, znalazłeś się w Fejmie, to już chyba będzie ze 2 lata, tak mi się zdaje, czy zauważyłeś, że te oferty telewizyjne, filmowe, kinowe jakoś Jakby ta popularność z fejmu przekłada się na oferty, które otrzymujesz później, jeśli chodzi o grę aktorską?
Wiesz co, ja te oferty gdzieś tam okazjonalnie padają, aczkolwiek ja ten rok sobie jakby postawiłem typowo na sport. Jestem naprawdę w teamie, który poprowadzi mnie do samych zwycięstw. Robert Maruszak, Michał Wlazło, to są ludzie, którzy zaprowadzą mnie do sukcesu. Pierwszym sukcesem będzie egzekucja na Kwiecińskim. Jakby postawiłem na sport. Dostałem wbrew temu, co jakby mówił na konferencji Kwieciński, że jakobym został usunięty z serialu, no to jest bzdura. Po prostu dostałem dyspensę od produkcji na to, żeby gdzieś tam sobie się na chwilę ulotnić. Będę wracał. I tyle, jakby no na przykład, nie wiem, no chyba z 2 czy 3 tygodnie temu dostałem zaproszenie na zdjęcia próbne do fabuły, która będzie kręcona teraz. Kiedy będzie kręcona? Jakieś 2 czy 3 miesiące? Nie wiem, może więcej, ale do takiej dużej roli. Nawet nie pojechałem na te zdjęcia próbne, no bo jeżeli bym wygrał tę rolę, no to to by było jakby, są próby, są spotkania z aktorami i tak dalej. To jest jakieś duża rola w filmie, to jest od 20 do 30 dni zdjęciowych.
Mhm.
Tak więc no nie mógłbym sobie na to pozwolić, zważywszy na to, że te oferty padają jedna za drugą i
Mhm. Jeśli chodzi o walki, czy jeśli chodzi o grę?
jeśli chodzi o walki, jeśli chodzi o grę mniej, no, po prostu dużo odrzucam, a jeżeli się ofertę odrzuca, no to jakby już nie patrzę na ciebie tak, no dobra, odrzuca, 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 ale jakby przyjdzie czas, że sobie postaram się jakby stworzyć z tego symbiozę. No na ten moment jest to niemożliwe, ponieważ postawiłem w 100% na sport, robię 2 treningi dziennie, zasuwam codziennie na macie, wylewam krew, pot i łzy.
A powiedz mi jedną rzecz. Gdyby pieniądze, powiedzmy, które byś był w stanie zarabiać na aktorstwie, byłyby równe temu, co jesteś w stanie zarabiać na walkach, czy zamieniłbyś te proporcje, że wolałbyś więcej grać niż walczyć?
Chciałbym to połączyć w symbiozie, tak jak mówię, no ja kocham grać, ja jestem aktorem, jestem po szkole aktorstwa i musicalu, ale kocham też walczyć. No, nie jestem zawodowcem, ale jestem wojownikiem, który walczy do końca, nigdy nie odpuszcza i kocham krew.
Okej, na twarzy. <laughs>
Swojej lub przeciwnika, ja po prostu lubię się bić, lubię się napierdalać.
3 lata w Lombardzie, tęsknisz czasem?
Czy tęsknię? Nie, bo jakby jestem tam cały czas, no. Tak, no bo jakby grając cały czas, wiesz, mając cały tydzień zaplanowany.
Wiesz, jest jakaś rutyna, prawda?
Tak, jest jakby rutyna, masz 10 do 15 dni zdjęciowych w miesiącu, masz 12 godzin na planie, tak? Czasami 14, czasami 15, jak jest jakaś obsuwa, masz do nakręcenia, nie wiem, 15 scen. Na przykład mamy to w serialu Lombard, który jest serialem paradokumentalnym, bo na przykład w serialu fabularnym, czy też w filmie fabularnym jest to od 1 do 3 scen maksymalnie. No bo tam jakby przykładają większą wagę, robią dużo więcej dubli i tak dalej, no bo to musi wyjść dużo bardziej perfekcyjnie, tak? Tutaj robimy sobie, już tak się na tyle znamy, jesteśmy tak obzykani, że robimy 1, 2 duble, ciach, następna scena i tyle.
Do teamu twojego razem z trenerem Maruszakiem dołączył w ostatnim czasie, o czym mówił sam wielokrotnie, twój tata, dołączyła mama. Powiedz mi, oni się przeprowadzili z Wrocławia. Czy to ma dla ciebie autentyczne, no wiadomo jaka to jest więź pomiędzy wami, czy to ma dla ciebie naprawdę duże znaczenie, że teraz, że tak powiem, jesteście jeszcze bliżej i macie... Po pierwsze, jesteście blisko siebie, jeśli chodzi o kilometry, a po drugie, że tak powiem, dzielicie razem tą przestrzeń walk po prostu.
No fajnie, fajnie.
<laughs> Krótko i na temat.
Znaczy akurat tata jest dużo bardziej zdeterminowany ode mnie, bo
No ale przecież na klifie ostatnio Orłowskim wyglądałeś na bardzo zdeterminowanego.
no tak, <laughs> no tak. Ludzie, dostałem komentarze, że film został przyspieszony.
A, no.
No niestety hejterzy, nie, to nie był przyspieszony film.
A powiedz mi, a nie... No.
Jakby kończąc wątek, tata, no jakby ja wchodzę na salę, on już jest, godzinę przed, ja schodzę z sali, oni jeszcze siedzi 2 godziny, nie? Także no nigdy go nie widziałem.
Ale jakby razem trenujecie?
Też, ale nie zawsze.
Okej.
Ale nigdy go nie widziałem tak jakby zdeterminowanego do walki. Wiesz, to jest gość, który 20 parę lat prowadził balety w latach 90., 2000, wiesz, też był na kilkuletnich wakacjach, był człowiekiem, no to tutaj jakby nie muszę nic więcej mówić. No i nigdy nie przegrał z nikim, no jeszcze się taki nie znalazł, który...
No z Arkiem Tańculą?
No właśnie dlatego do tego dążę. I jeszcze nigdy się taki nie znalazł na ulicy, który by go pokonał. No i z Arkiem wyszła taka sytuacja, jaka wyszła. Walka została przerwana, ojciec był bez rąk. No i nigdy go nie widziałem tak zdeterminowanego, widzę, jak mu to siedzi jakby na sercu. No i tutaj już no nie wróżę Arkowi zbyt długiej walki z tatą.
Mateusz, jeszcze na koniec porozmawiamy o tym, co wydarzyło się dzisiaj. Powiedz mi, to co powiedział Hubert podczas konferencji, apel a propos tego, żeby nie nadużywać tego słowa confident, 60 i wszystkie pochodne tego. Myślisz, że coś w tym jest, że miał rację, czy raczej uważasz, że Fame MMA to jak ktoś chce ogląda, to jakby na własną odpowiedzialność?
Wiesz, to nie chodzi o to, jakby musimy oddzielić dwie rzeczy.
Jestem ja i ty, tak? No to już jakby stanowimy jakąś grupę, bo jest nas dwóch, tak? I przykładowo, robimy coś nielegalnego. Łapią cię. Robimy rzeczy nielegalne. I ty sprzedajesz mnie. I dostajesz propozycję od prokuratora i szybki.
<laughs> Ty masz, to się to samo dorzuca. Okej, uznajmy, że nie.
Jakby porozmawiamy teraz chwilę poważnie. Dostajesz propozycję od prokuratora, czy podejmuje paragraf 60, czyli idzie w 60, czyli idzie po niższy wymiar kary, kosztem tego, że sprzedaje kolegę, sprzedaje jeszcze, może mu się coś przypomni i tak dalej. I to jest 60, artykuł 60, sprzedajesz kolegę i masz to na papierze, jesteś oficjalnym konfidentem. A Alan Kwieciński to jest tak zwany e-konfident, pomawiacz. On pomówił Amadeusza z tym, że przyłożył komuś nóż do gardła. No to jest po prostu zwykła pomawiara, no jakby, co tu dużo mówić, no. E-konfidentka to już jest symbol, no to już ja już tego nie zmienię. No ja to wymyśliłem i tak samo jak ojciec wymyślił klatkę rzymską, ja wymyśliłem meksykańskie rękawice w walce z Kasjuszem, no to tak samo teraz to e-konfident, no to już zostanie chyba w pamięci wszystkich do końca, no. I tyle, no tak samo jak się wypowiadał na rundkach
Denis?
on o Denisie, co robi, z kim robi, gdzie robi. No kurwa, no to sami sobie odpowiedzcie, no. Co tu dużo mówić.
A masz taką satysfakcję, że jednak, umówmy się, te wszystkie pseudonimy, które tam wymyślacie, one bo momentalnie stają się viralem i że tak powiem, wchodzą do języka potocznego uniwersum Fejmu?
<laughs> No to jest... Ale to wychodzi.
W szkole też wymyślałeś wszystkim ksywki?
Ja? No nie. To wychodzi gdzieś tam, wiesz, samoczynnie, to się dzieje samoistnie.
Dobra, na koniec.
No jakby chciałem to, bo też jakby nie dostałem szansy na konferencji, na rozwinięcie tego. Sylwester Wardęga jakby zajął stanowisko w tej sprawie, chciałem to stanowisko jakby doprecyzować. Nie dano mi tej szansy, każdy ma na tym panelu takie same, jesteśmy równi, każdy ma takie same prawo do wypowiedzi. Show skradła Laluna z Wardęgą i ja z Alanem. Dawid jakby z hejterem mniej się odzywali, aczkolwiek wszyscy jesteśmy równi, tak jak powtarzam, no ale no jakby no nie dano mi tej szansy jeszcze poruszenia kilku aspektów, chociażby aspektu przekazania połowy wynagrodzenia Kwiecińskiego na Różaland na cele charytatywne.
Jak myślisz, jak to się zakończy ta kwestia tej połowy wynagrodzenia, bo to był jeden z warunków jakby twoich, żeby do tej walki doszło.
Tak, to był jeden z warunków, nie, to był jedyny warunek, żeby do tej walki doszło.
Bo ja się zgodziłem na jego wszystkie warunki. On tam mówi, że będzie ważył 10-15, że ja będę ważył 10-15 kilo, 10-15 kilo więcej od niego, no bzdura. No, mamy catchweight 9,6, zresztą ja już zrzuciłem 12 kilo, już mam wagę zrobioną na ten moment, więc napierdalamy się po prostu w catchweightie. To on się nie zgodził na moją propozycję walki w klatce rzymskiej, bo tam trzeba mieć jaja ze stali, żeby wejść się napierdalać, no. Bo ich nie ma.
A powiedz mi tylko jeszcze jedną rzecz, mianowicie, bo jednak umówmy się, zrobiłeś na konferencji trochę podobną rzecz, którą zrobił Denis. To była jakaś inspiracja, a może nie trzymasz tego ciśnienia? Jaki był powód? Bo jednak chwilę wcześniej powiedziałeś, żeby takich akcji nie robić. Powiedz mi, dlaczego tak się stało.
Tak, już mówię, o co chodzi. Wypowiadając te słowa, brałem za nie pełną odpowiedzialność. Pełną, naprawdę ja chciałem, żeby to tak wyglądało, że po prostu, żeby, no bo jakby to on był tym prowoderem, który na face to face dwukrotnie mnie zaatakował, za trzecim razem już w timing dostał liścia, odbił się jak mysz od miotły, zatańczył parę metrów, ochrona go złapała, no przecież gdyby go ochrona nie złapała, to rozbiłby kamery Fame'owi i by się nie wypłacił do końca życia. A tutaj po prostu dostał takiego ogłuszacza, ale nie chciałem tego zrobić, już mówię, o co chodzi. I to nie chodzi o to, że pięknym za nadobne, chociaż też, ale też nie chodzi o tego pieska, chociaż też. Też nie chodzi o gumę, którą mnie opluł na face to face, chociaż też. Ale w 99% chodzi o to, że szykanuję i wyzywam mojego ojca i nie pozwolę, kurwa, żeby taki szczur obrażał w jakikolwiek sposób moją rodzinę, ponieważ rodzina to jest, kurwa, dla mnie świętość. I jak zobaczyłem tą gębę, no to nie mogłem się powstrzymać po prostu.
Na koniec, kto biega szybciej, Mateusz Murański czy Conor McGregor jeździ szybciej rowerem?
Musielibyśmy pogadać z Conorem, nie? Albo pościgać się na rowerze.
Dobra, pozdrawiamy EBB. Dziękuję, Mateusz, za rozmowę.
Dziękuję.